No, ciężko podsumować taki mecz, bo taki, myślę, mecz, w którym to pod-, pogoda dyktowała warunki, porywisty wiatr i tak pierwsza połowa pewnie z wiatrem dla Olimpii Elbląg, druga myślę dla nas. No niestety, no, boisko, na którym graliśmy, to powiem tak, no, takiego słabego jeszcze w życiu chyba nie widziałem, jak gram na tym poziomie yy, i to na pewno nam przeszkadzało, bo żeby zniwelować przewagę fizyczną Olimpii, chcieliśmy grać po ziemi, no tutaj niestety no, nie dało się grać w piłkę. I to jest jakby na minus było dla nas mocno. Mówię, bardzo się cieszę, że podjęliśmy walkę i, i wyszarpaliśmy ten remis, bo mówię, on w drugiej połowie, powiedzmy, może mieliśmy więcej sytuacji, ale, ale myślę, że z przebiegu gry jeszcze ostatnie minuty graliśmy w dziesięciu, to, to trzeba się z tego cieszyć. Też myślę, że ta decyzja o tej drugiej żółtej kartce to taka trochę pochopna, jeżeli chodzi o sędziego, ale nie będę komentował decyzji.
Na pewno czujemy niedosyt z przebiegu tych dziewięćdziesięciu minut, bo ja uważam, że dzisiaj od początku, wiadomo, wiatr w pierwszej połowie te czterdzieści pięć minut nam pomógł. E, bodajże dziewięć e, rzutów rożnych w pierwszej połowie i szkoda, że to e, jedna czy druga sytuacja nie wpadła, bo tak naprawdę fajnie wykonywaliśmy te stałe fragmenty gry i mieliśmy przećwiczone. Te czterdzieści pięć minut pierwsze zdominowaliśmy przeciwnika. Ja uważam, że poza jednym niegroźnym strzałem Andrzej Witan za dużo pracy nie miał, to też wskazuje na to, w jaki sposób byliśmy zorganizowani pod względem defensywy i to naprawdę bardzo fajnie funkcjonowało. Nad tym pracowaliśmy i mieliśmy dzisiaj, uważam, bardzo dobrze rozpracowanego przeciwnika. W drugiej połowie, mimo zmiany strony i wiatr rzeczywiście dzisiaj mocno wiał i wiał w naszą stronę, sytuacja się nie zmieniła. Ja uważam, że dziewięćdziesiąt minut byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną. Stworzyliśmy groźniejsze sytuacje. Bodajże Retlewski uderzył w poprzeczkę i tak naprawdę to była jedna, jedyna sytuacja przy znowu sprzyjającym wietrze dla, dla Raduni. Słyszałem, że trener zespołu gości narzekał na, na murawę. No ja powiem w drugą stronę, odbije piłeczkę. No, murawa była dla dwóch zespołów taka sama i dla nas, i dla nich. I nam nie przeszkadzała grać w piłkę dzisiaj. Ja uważam, że z przebiegu meczu my graliśmy w piłkę. Na pewno żałujemy, że nie wykorzystaliśmy sytuacji, których mieliśmy, bo sytuacja Jean Guilherme, yy, Bawolika albo Szymona Stanisławskiego, no to ci chłopcy muszą zamienić na, na bramkę. No ale pozytywnie na pewno jest to, że, że zagraliśmy na, na zero. Naprawdę mocno dzisiaj popracowaliśmy, stworzyliśmy naprawdę fajne widowisko przy swoich kibicach, którym bardzo chciałem podziękować za, za to, że nas wspierają cały czas i to też nie był łatwy moment, ten, ta, ta runda rewanżowa i ja powiedziałem, że ja wiem, gdzie tkwi to, że na tą chwilę nie wygrywamy meczy. Ja uważam, że bardzo, bardzo pozytywny sygnał daliśmy lidze, że my dalej się liczymy.